Talent można mieć wielki, ale bez pracy e, nie pójdzie się do przodu z progresem. Talent jest takim dziesięcioprocentowym wkładem w to wszystko, co się osiąga. Trenując na stadionie, e, wypłacając to wszystko, talent jest potrzebny, bo bez talentu nie da się dużo osiągnąć, ale no, praca jest numer jeden.
W tej początkowej fazie trenowania ten talent może mieć znaczenie. W kontekście trenerów, nauczycieli wychowania fizycznego, którzy wyłapują po prostu te młode osoby i widzą, że te osoby mają potencjał, mają to coś.
W tych e, jakby młodszych kategoriach wiekowych talent odgrywa e, decydującą rolę, e, dlatego że no, jakby dzieci startują z tego samego poziomu. Z wiekiem e, chodzi już tylko o pracę i, i systematyczność i kto więcej trenuje, ten, ten jest lepszy na pewno. I kto ma lepsze zdrowie, bo żeby móc mocno trenować, to też trzeba mieć predyspozycje zdrowotne.
Gdy ma się talent, można dobrze zacząć, trenować przez dwa, trzy lata na dobrym poziomie, z-, używając tylko i wyłącznie tego talentu, a później jednak bez ciężkiej pracy gdzieś się przepada i, i zostaje się tak naprawdę, no nic z tego nie zostaje, z tego talentu.
Nasz trener powtarzał, że talent to właśnie to jest sto pięć do dziesięć procent. Musimy do reszty dążyć swoją naszą pracą. No i właśnie trzeba ciężko pracować, żeby na ten wynik, ten dobry wynik osiągnąć.
Trzeba mieć talent do ciężkiej pracy.
Codziennie y, dawanie z siebie wszystkiego na treningu, y, wyrzekanie się jakiejś tam przyjemności na, na rzecz y, takiego reżimu treningowego, dzięki któremu później są efekty.
Sport uczy bardzo ważnych elementów istotnych w życiu codziennym. Uczy systematyczności, uczy solidności, wytrwałości w dążeniu do osiągania celów.
Najważniejsze to jest właśnie praca, to jest wytrwałość, cierpliwość. Tak naprawdę to ciężką pracą zdobywamy sukcesy, a nie samym talentem.
W moim przypadku nie było to coś takiego, że o, ja mam talent i, i wszyscy mnie od razu zauważyli. E, ja sama nie chciałam zbytnio trenować, jak byłam młodsza, miałam wiele innych zainteresowań. E, natomiast moje pierwsze sukcesy zaczęły się właśnie odkąd przyszłam trenować do Krakowa. E, i wtedy właśnie przekonałam się, że ta systematyczna praca, determinacja, zaangażowanie, e, to może prowadzić dopiero do takich większych sukcesów. E, no i wtedy już ten talent tak naprawdę nie wystarcza.
Talent jest ważny, ale z talentu biega się do czasu. Biega, biega, skacze, rzuca. Później mm, przychodzi taki moment, że ten talent nie wystarcza i trzeba bardzo ciężko pracować. Mm, ale też myślę, żeby osiągnąć sukces, e, ważna jest głowa, wiara, motywacja. Więc to nie tylko e, talent i praca, ale także również psychika.
Główną rolę odgrywa na pewno głowa, jednak psychika stanowi większą część e, sukcesu. Jeżeli no, nawet robimy dobre treningi e, u siebie, to na zawodach może nam to nie wyjść, ponieważ no, nasza psychika jest słaba i, e, no i e, możemy po prostu nie poradzić sobie z tą presją.
Talent wystarcza, prawda, do wieku młodzika. U juniora już trzeba jednak faktycznie więcej popracować. No a dalej u seniora i młodzieżowca to już wiadomo, liczy się głównie praca.
No talent jest potrzebny, no praca jest w sumie bardziej tak po, potrzebna.
Bo jak ktoś nie ma chęci, no to talent, no to nie wystarczy, no. Nie rozwinie się za bardzo. No a tak samo talent, no to jest począt-, początkowa faza rozwoju, no a później no to już jednak trzeba chcieć, trzeba, no, harować.
Talent odgrywa dużą rolę, ale żeby ten talent wykorzystać w pełni, to należy na pewno ciężko pracować i systematycznie.
Miałem talent, na początku jak to było widać, wszystko się fajnie rozwijało, ale z czasem no, niestety trzeba było wkładać więcej, więcej czasu i serca w treningi. No i teraz na przykład no, większość czasu tak naprawdę poświęcam na treningi.
No i wiadomo, musi być ciężko, żeby były wyniki.